Siema. Dzisiaj, jak widać po tytule odcinka, będziemy testować nowego snapshota w Minecraft. Dobra. Jaki chcemy? Oczywiście, że normalny i creative. Viral Visuals zapomniałem. Wyłącz. Precz. Kreatywny świat. Więcej. Eksperymenty. Wskaźnik gracza. Paczki danych, redstone, co, co. Świat. Gra. I tworzymy. I jak to wygląda, nie pokazać. Gdzie to Viral Visuals, przepraszam. Coś mi się jakby nie zrozumieli? Czy tylko to jest? Chwila, gdzie to jest? Fajny ten nowy snapshot, co nie? Jest, dobra. Raczej jest. Wiadro wody i śnieżkę weźmiemy i wyhodujemy go. Śnieżka. I co jeszcze? Nie wiem, zrobimy jakieś przytulne, przytulny domek. Nie domek, tylko miejsce, miejscówkę. Jest na plainsach. Na plainsach zrobimy mu taką miejscówkę. Plains. I tepamy się do plainsów. Dobra. Dobra. Koło wioski zrobimy mu. Villager Plains. Dobra, tu jest. No i tu jest lepiej. Jest lepiej. Ale fajnie ta wioska wygląda. Tutaj, o, powiadomienie przyszło jakieś. Dobra, to robimy. Nawet może być tutorial, bo ja to sam wymyśliłem. Robicie takie coś. To musi być właśnie takimi jedno, nie jednorazowymi, właśnie się pomyliłem, takimi. Później takimi.
Znaczy nie, to było tu, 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 tu. Tu, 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 tu. I dalej obkładacie to tymi slapami. Co nie? Robicie jeszcze tutaj już takie bloki. Pełne bloki. Nie te małe slapy. Pomińmy fakt, że to wygląda jak schody. Są dwie wersje, bez tego drugiego mostku albo z tym drugim mostkiem, ale ja wam pore- polecam z tym mostkiem, co właśnie teraz robię. Nie mostkiem, tylko takim, nie wiem, takim, takim czymś. I wiecie, jak hodować gasta? W sumie tego gasta ja wam pokażę, jak nie wiecie. Kładziecie gasta, wylewacie na jego, ym, jego wiadro wody i wiecie, dlaczego były te slapy właśnie, żeby to całe nie zakrywało i żebyśmy mógł sobie tak patrzeć, jak można chyba, chyba mu pomóc tak śnieżkami. Będzie lepiej. Czekaj. Speed. Pod team. Team. Add. T. Tik, cyk. Sprint. Przyspieszono. Ale fajnie jest przyspieszono. Chyba bardziej nawet przyspiesza. Pik. Sprint. Jak mega szybko teraz jest. Chyba że chcecie bardziej. Na własne życzenie, proszę. Pik. Sprint. Pararararara, pararararara. To już jest za szybko chyba. Bo patrzcie, jak mordka się cieszy. Chyba nawet T. Chcecie zepsutego Minecrafta? Proszę bardzo. Już wam robię Minecrafta. Sprint. Mama mówi. Znaczy ty mówisz. Mama, kupiliśmy Minecrafta. Mamy Minecrafta w domu. Tymczasem Minecraft w domu.
Oj, nie ma Junk do mnie dzwoni, chwila. Odbiorę chyba. No, halo. Za przyspieszenie mi daje ci bana. Chwila, wyłączyłem się. Szybko. Ale mi dali bana. Ty. Ring. Malero. Rośnij, rośnij, rośnij. Ra, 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 ru. Rośnij, rośnij, rośnij. Ale szybko jest ta krowa. Gru. Jezus Maria, masz A D H D. <laughs> Chwila. Tu, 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 riu. Chodź krowa. Hi, hi. Chodźcie tu jedno, chodź. Jezu, jakie ci kocie słodzika. To się zombie nie lubi yy, tych, tych takich. Du, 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 du. Macie frikino. Du, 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 du. Tak się narodziły zombie. Takie zombie. No. Ta. Tak właśnie to wygląda. Kokomelon. Kokomelony. Ja się zmienić, wiesz w kogo. Cymbała, chociaż i, im już jesteś. Osadnik. Co zrobisz osadnikowi? No, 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 co, co, co? Gałgan. Palą się. Hi, hi. Gast! Oj, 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 sorry, sorry, sorry. Bądź wielki. Jesteś wielki. Uuu, ale grubas. Czy muszę ci coś dać chyba. O, to.
Ludzie. O, już jesteś, dobra. No uciekasz! Jezu, chłopie, chłopie, chłopie! No nie uciekaj, Jezu, co się dzieje? Ale szybko. A uciekasz to szybko, wiesz? Tam. Tam, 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 nam, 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 nam. No. Mm. Mm. Odsuń się. Nie. Młody, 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 młody. O, du, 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 du. Du. A jak daj im e, jabłka dwóm osadnikom, czy będą mieć dziecko? Zobaczmy. Macie. To chleb wam się daje. Jakie gałgany. Chleba. No, chleba nie chcą. Szok i niedowierzanie. Szok, nie. Dobra, zabuduję was. Naura. Na jakieś pięć lat. Widzimy się w San Andreas, co? Trzymajcie się, cześć. Powinien być jakiś mecha... Powinien być jakiś mechanizm, który wyrzuca cały czas chleb. Um, podajnik. I musimy zastąpić śnieżką. Wziąć jakiś randomowy blok.
Co? Skąd? Ej! Ej, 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 ej. Skąd wy? Skąd? Ha? Mhm, co, co? Co? E, Skąd wy jesteście? Co to jest? Co ty trzymasz? Skąd masz? Nie pytam. Poważnie nie pytam. Może... A, to ta horda zombiaków co, co raz na jakiś czas przychodzi. To musi być inaczej. Teraz zróbmy tak, że oni nie buzią tylko tymi czerwonym czymś. Bo weźmy redstone jeszcze. Tu. Tu. Nie, tutaj nie. Tutaj tylko wydłużyć. Robimy tak. Mhm. Coś tam działa.
Trochę podziała. Mój gaścik. Hihi. Zobaczmy, jak to mówi villagerów. Po minucie. Musimy zwiększyć populację wioski, żeby się golemy respiły i obraniały wioski. Zwiększyć populację. Jest? Chwila. Czekaj, tu gast. No dalej nie, no co tu się dzieje, no? O! Trzeba naładować. Chodź. Poważnie. Nie, dobra, nie, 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 da, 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 da. Nie, dobra, nie będę się z nim bawił. Nie, nie, nie ma litości. A time tick sprint jeden? To? To wolne czy normalne? Chyba normalne. Są w normalnym tempie. Naucz się i nie krzywdź. Dragaścik. Idziemy na przygodę. Trzeba zapamiętać. Kordy. O, zrobię serię z tego. Przygody z Gastem. Seria będzie na kanale nowa. Mega fajny pomysł, co nie? Na trzysta, na mi minus trzysta mamy domek. Miejsce domu. To się wybierzemy na przygodę. Naura. Jak się zwiększy populacja, mówcie.
Sawanną może pójdźmy. Wiesz? Do góry. Tak. Się nie krzywdź. Nie krzywdź. Dobra, może kiedyś tutaj chata powstanie. Myślę, że w kolejnych odcinkach. Liczba tików. Zmienimy tiki. Tik. Sprint. Ale nie. Ale ja jestem mądry. Ale mądry jestem. Wydawanie urządzenia, co? To jest inno tra... Nie, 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 nie. Dziękuję. Czekaj, nie uciekaj. Nie uciekaj, nie krzywdź. Dobra. O! Znowu Mojang. Jezus Maria. Mojang znowu dzwoni. Aha, okej, okej. Okay. Do widzenia. Mówię, że kończę już odcinek. Jak wam się taka seria podoba, to myślę, że będzie uczciwie. Więc z takim ukończeniem... Cicho, Mojang! Ym, kończymy odcinek. Eee.